Ja mam pytanie do Kasjusza, bo tak się tutaj spinasz do Dominika o to, że coś tam pomawia i tak dalej, a ty przypadkiem nie podawałeś dalej yy, o tym, że Takefun jest ojcem Nitra i tak dalej? To nie było tak?
Nie, skończmy,
Nie, nie było tak?
Ziomeczku! Ziomeczku, poczekaj, jeszcze
skończmy, skończmy temat Nitra.
Nie, nie było tak.
raz pytanie zadaj. Cicho, bądźcie, Dawid, chwilę cicho. Da, zadaj jeszcze raz pytanie, okej?
Ponieważ tak się do Dominika tutaj denerwujesz o to, że coś tam podawał dalej niby, a ty jak podawałeś dalej niby, że informację, że syn Nitro nie jest, nie jest jego, tylko Takefuna, nie podawałeś tak?
Pokaż mi, kurwa, gdzie tak mówię i daję ci, kurwa, teraz sto koła od razu.
Chociażby na, na Casino Star.
Pokaż mi, kurwa, filmik, bo pierdolisz głupoty, chłop.
Na Casino Star nie mówiłeś, nie, nie sugerowałeś?
No, po, no pokaż mi, kurwa, filmik wtedy.
Nie sugerowałeś takich rzeczy?
Pokaż mi, daję ci sto koła teraz. Daję ci, kurwa, od razu, a chłopakom oddam.
Oczywiście nie.
Z, wezmę z konta, kurwa.
No to ci mówię gdzie.
Pokaż mi filmik, kurwa, sto koła ci daję teraz.
Dawaj szybki research, ja, jest, ja jestem gwarantem.
Chłopie, bo pierdolisz, kurwa, takie głupoty, że szok, człowieku.
To nie twoje, to nie twoje pieniądze po pierwsze.
Tam jest gra słów, kurwa, dla inteligentnych, a widać, że, kurwa, szkoły nie skończyłeś.
Sugerowanie takich rzeczy.
Przynieś, kurwa, filmik, jak to mówię, wypowiadam, daję ci sto koła, które mam od chłopaków, oddam im, kurwa, potem.
Dobra. Ale to nie są twoje pieniądze. To nie są twoje...
To są moje, ja mam, kurwa, na koncie, oddam im zaraz, kurwa, człowieku.
Nie, to nie są twoje. A na koncie, dobra, no.
Dawaj, dawaj, kurwa, filmik, człowieku.
No, no.
Ty, ale jebany, widziałeś?
Masz sto koła.
Sugerowałeś to samo.
Sto koła wyciągnął z kieszeni.
Dawaj.
Sugerowałeś to samo, co zarzucasz innym.
Poczekamy pod orbitą.
Dobra, dobra, spokojnie, czekamy. Masz dwadzieścia minut na spokojnie. Znajdź film, jak nie, to ja tutaj gwarantuję, że Kasjo, kurwa, będzie płacił hajsy.
Ty, ale gdzie ci się to do kieszeni zmieściło?
Mam duże kieszenie.
Y, mo, y, mogę zadać pytanie komuś?